Witam wszystkich, z tej strony Quarhodron i zapraszam was do kolejnego odcinka serii Zagrajmy w Gothic 2 Noc Kruka. <laughs> Tak więc, moi drodzy, jak sami widzicie, ten odcinek zaczyna się jakżeż dynamicznie, ponieważ staram się zlurować, czyli zgromadzić wokół siebie możliwie wielką ilość orków. A po co i dlaczego, o tym się przekonacie, jak już dojdę do miejsca przeznaczenia. Tylko żebym tutaj w ogóle nie zginął. <laughs> Wow, blisko. Muszę uważać na orkowych szamanów, ponieważ oni mogą mnie zjechać z odległości właśnie tutaj z kuli ognia, która nieopodal mnie przeleciała. Jej, co tu się dzieje? Orkowie wojownicy, orkowie elita, w ogóle tutaj nie wiem, wargi, <laughs> polne bestie, drzewa, namioty orkowe, ziemia, hemoglobina, taka sytuacja, jest wszystko. Tysiące orkowych toporów. Po prostu misz masz. Wszystko co chcecie. Mam nadzieję, że uda mi się to przeżyć, chociaż może być to wątpliwe. Krwiopijcy, wszystko. Wszystko co chcecie. Cały zestaw Happy Meal. Para pa pa pam, I'm loving it. <laughs> Dobra. Jejuś, ilu ich jest. Oczywiście muszę się co chwilkę... Oj, było groźnie. Zatrzymywać, żeby oni sobie po prostu nie odpuścili pościgu. Nie, zginąłem tak mocno. Boziu, przepraszam, zlamiłem. Chciałem powiedzieć, że muszę się zatrzymywać co chwilę, aby oni nie zaprzestali pościgu i cała moja bieganina nie poszła na marne. No niestety w tamtym przypadku poszła na marne, przepraszam. Będzie próba numer 2. No, przynajmniej nie będzie później głosów, że wszystko mi się tak od razu udaje, że to wszystko jest reżyserowane. Nie, to wszystko jest na żywo. Tak. Dobra, znowu lecimy z tematem. Tak więc tutaj w sumie najgorszym i największym zagrożeniem są dla mnie orkowi szamani, ponieważ oni mi mogą z dystansu zjechać. Jestem tak, czy ja wiem, na 3 kule ognia, jakoś tak. A najsmaczniejszym dla mnie kąskiem są orkowie elici, ponieważ no mimo, że są najsilniejsi i mają mnie na hita, <laughs> to za nich jest bodajże bagatelka 450 punktów doświadczenia, czyli całkiem sporo. Ale ja tu się muszę skupić na manewrowaniu. No oczywiście dostałem z kuli ognia. Kula ognia po prostu nie wiem, czy jest samonaprowadzająca. Wychodzi na to, że tak. Jasny gwint, będzie ciężko. No. Oczywiście, gdy podejdziemy na odpowiednio bliską odległość do orków, szamanów, to oni przestają strzelać z kuli ognia. Jeju, ilu ich jest. I po prostu wyciągają normalną, zwykłą broń w zwarciu. Aj, wargi. Niepotrzebnie wargi i hacze, bo wargi są szybkie i zadają też dość sporo obrażenia. Wargi też są w ogóle przekokszone. W ogóle tu w Gothicu 2 Noc Kruka jest wszystko przekokszone. Jejuś, cała armia orków, a to dopiero początek. Dobra, zbieramy ekipę, zbieramy ekipę. Nie no, z taką ekipą to mógłbym iść naprawdę na ustawkę. I teraz normalnie nic, tylko wstawić muzyczkę, utworek. Ja już nie pamiętam już wykonawców, ale leciało tak. My robimy te manewry tu, robimy to na węch, robimy to na słuch. Co? Ty też robisz te manewry tu, więc podejdź bliżej i zejdź trochę w dół. Zapewne wiecie, co za muzyczka, świetny bicik w ogóle w tej muzyczce.
Naprawdę taki bicik a la 50 Cent, taki tłusty bicior. Lubię takie bity, ale dobra, ja to nie o bita, tylko o orka, który jest miliardylion po prostu, miliardylion orków. Naprawdę oblegają solidnie ten zamek. Jejuś, 1000 orków na klatę, po prostu przy tym levelu jestem mistrzem. No i mam nadzieję, że uda mi się w taki spektakularny sposób je wykończyć, tylko jeszcze tutaj kawałek drogi przede mną. Mam nadzieję, że ta miksturka mi się nie skończy, bo w ogóle tu będzie słabo wtedy. Ale ona chyba była na 5 minut, więc nie ma co się za bardzo przejmować. I moim teraz głównym celem jest orkowy taran, który niedługo ujrzymy. Mam nadzieję, że uda mi się ujrzeć. A, bo tylko pół HP i mnie mogą zaraz zabić. Boże, nie! Nie, nie, nie! 1000 orków, 1000 orków, po prostu nie, ja zaraz zginę, naprawdę. Widzę orkowy taran, tak, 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 tak. Dobra, jeszcze tych paru zgarnę na klatę. Nie, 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 nie. Już jest blisko, już jest blisko. Jejuś, cała armia kiboli. Tak, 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 już, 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 blisko, blisko, blisko. Bez wskakuj, wskakuj. Dobra, szybko, tak, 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 udało się, udało się. Dym, dym, dym. Jezu, jak głośno, o, pękną mi bębenki zaraz. Przepraszam, nie będzie mnie chyba słychać. I teraz. It's boom, get a got you. Giną wszyscy. Tak, tak, tak. Miliardylion expa. I teraz jeszcze dojadę elitę gromem. I... Habum! Haha! Pam, pam. Wbiłem 60 leveli. Miliardylion expa. Nie ma ode mnie lepszego. Godiczka. Tak, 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 tak. Wow, jest, ale akcja, ale akcja, odcinek będzie tak wypasiony jak zawodnicy sumo. Tyle leveli, tyle wszystkiego, tyle łupów z orków. Tak, moi drodzy, po prostu świetny sposób na zarobienie 1000 punktów expa, zebrania mnóstwa złota, mnóstwa miksturek, mnóstwa orkowej broni, mnóstwa wszystkiego. Uff, ale się podjarałem ciężko, jasny gwint, a super, super mi wyszło.
Niczego tu nie znajdę.
Za drugim razem, ale zawsze, ale zawsze. No. No.
Nic tu nie ma.
Teraz tylko po prostu zbierać łupy. Who is the man? Who is the man, homie?
Nie ma czego plądrować.
Ja. Jestem, kurczę, normalnie...
Niczego tu nie znajdę. Nie ma czego plądrować.
Nie, wymiatam jak Rudy 102, jak, kurczę, no, Tommy Lee Jones w Ściganym, jak Wściekły Byk, jak Bull Terrier, jak Amstaff, jak...
Nie ma czego nie plądrować. Nie ma czego nie plądrować.
nie wiem, kto jeszcze. Ach, wymiatam tak mocno. <gasps> Dobra. Dosyć tych przechwałek.
Niczego tu nie znajdę.
O to mi konkretnie chodziło.
Nie ma czego plądrować.
Najłatwiejsze wbijanie levela tutaj. Chociaż jest jeszcze drugi łatwy sposób, ale ten sposób pokażę później.
Niczego tu nie znajdę. Niczego tu nie znajdę.
On już jest tak ściślej związany z bardziej linią fabularną drugiego rozdziału.
Nie ma niczego tu nie znajdę. Nic tu nie ma. Niczego tu nie znajdę.
No i teraz oczywiście po przeszukaniu tych wszystkich orków jeszcze...
Nie ma niczego tu nie znajdę.
No, nie, już nie będę nic robił.
Żadnej kombinacji, to po prostu już sobie wejdę na zamek.
Nic tu nie ma. Nie ma czego nie ma.
No i porozmawiam tam z tamtejszymi ludźmi, którzy tam przebywają.
Nic tu nie ma. Nic tu nie ma czego plądrować. Nic tu nie ma. Nic tu nie ma. Niczego tu nie znajdę.
Ale jak sami widzicie, no jest to dobry sposób.
Nie ma czego tu nie znajdę.
Oczywiście ja nie zlurowałem absolutnie wszystkich orków.
Nic tu nie ma. Niczego tu nie znajdę.
Zostali właściwie wszyscy orkowi szamani, bo nie widzę ich tutaj wśród poległych.
Nie ma czego plądrować. Nic tu nie ma.
Ale większość orkowych elit wojowników to po prostu no poległa tutaj.
Nic tu nie ma. Nie ma czego plądrować. Nic tu niczego tu nie znajdę.
Więc naprawdę jest grubo.
Nie ma czego niczego tu nie znajdę.
Dobra, tutaj już nie ma czego plądrować.
Niczego tu nie znajdę. Nic tu nie ma.
Ale normalnie jak zabiłem tych orków, to miałem chyba z 3 FPS-y, grę ścięło.
Nic tu nie ma. Niczego tu nie znajdę. Nic tu nie ma. Nie znajdę. Niczego tu nie znajdę.
Dźwięki takie po prostu, że masakra, przepraszam za to.
Niczego tu nie znajdę.
Ale no grubo, jest grubo po prostu. No ale gra się nie spodziewała takich po prostu wiksów.
Nic tu nie ma. Tu nie znajdę.
O, tak, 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 pam, pam, jestem mistrzem.
Niczego tu nie znajdę.
Kurczę, ja się podjarałem, niezdrowo się podjarałem.
Nie ma czego plądrować.
Ciśnienie 200 na 85, o.
Niczego nie ma. Nic tu nie ma.
Dobra.
Nic tu nie ma.
Chyba wszyscy orkowie, bo tutaj bezimienny jak widzę, nie znajduje już absolutnie nic.
Nic tu nie ma. Niczego tu nie znajdę. Niczego tu nie znajdę. Nic tu nie ma. Niczego tu nie znajdę.
O, jeszcze było. No widzicie. Tu trzeba dokładnie to przeszukać, bo no z tych głupich orków, o widzicie, no troszeczkę skór, mięska, roślinek, czasem jakiś pierścień, no też jak właśnie mówiłem, miksturki.
Niczego tu nie znajdę. Plądrować. Nic tu nie ma. Nic tu nie ma. Tu nie znajdę. Nie ma. Nic tu nie ma. Nie ma czego plądrować. Niczego tu nie znajdę. Niczego tu nie ma czego plądrować. Nie ma czego plądrować.
Tak więc warto ich sobie tutaj poszukiwać.
Nic tu nie ma.
No i ta orkowa broń, no jest właściwie, no nie jest właściwie warta nic, ale no tam nie wiem, czy dwie sztuki złota, ale no zebrałem trochę tej broni, nie?
Nic tu nie ma. Nie ma czego plądrować. Niczego tu nie znajdę. Nic tu nie ma. Nic tu nie ma.
Dobra.
Nic tu nie ma. Nic tu nie ma. Niczego tu nie znajdę.
Chyba będzie wszystko. Już nie ma sensu tego dalej ciągnąć, bo szkoda odcinka. Tak więc save'ik obowiązkowo po takiej akcji, bo akcja po prostu groteskowa. Znaczy groteskowa nie, groteskowa chyba to by była śmieszna. Nieważne, dobór słów w moim przypadku to jest po prostu ble. Okej, wbijam na zamek. No i zaczynamy gadkę z ziomkami. Troszeczkę uspokoimy się po tej grubej akcji z początku odcinka.
Miałeś cholerne szczęście, kiedy wszedłeś. Prawie cię zastrzeliłem.
W takim razie powinienem się cieszyć, że masz taki bystry wzrok.
Oszczędzaj oddech. Porozmawiaj z Sengrathem, jeśli czegoś chcesz.
Okej, naprawdę super. Zdobyłem dzisiaj miliardylion expa.
Jak mają się sprawy w zamku?
O, fajnie.
Paru chłopaków ćwiczy, ale generalnie rzecz biorąc wszyscy czekamy, aż coś się stanie. Ta niepewność nas dobija. To strategia tych przeklętych orków. Poczekają, aż będziemy mieli nerwy w strzępach.
Czyli taka taktyka psychologiczna. Nieźle. Dobra, lecimy dalej. Tu ja sobie pogadam jeszcze z Knechtem. Knecht to jest rodzaj żołnierza. Tak po prostu wyrywkowo z nim zagadam.
Jesteś żołnierzem.
O ludzie, paladyn nie miał dymu, a taki futrzak ma dymy.
Ubierz się odpowiednio.
No dobra, już się przebieram, pasuje. No.
Jak się mają sprawy?
Orkowie zapędzili nas w kozi róg. Bez posiłków długo nie wytrzymamy. Wszyscy zginą. Zresztą dziwi mnie fakt, że smoki nas nie wykończyły.
Co wiesz o Górniczej Dolinie?
Wydaje mi się, że kilku naszych chłopaków wciąż pracuje w kopalniach. Jednak nie zdecydowałbym się na handel z nimi. Cała dolina zajęta jest przez orków. Nie wspomnę już o smokach.
Kto tu dowodzi?
Kapitan Garond. Odkąd jednak walki uległy zaostrzeniu, nie rusza się z sali tronowej na krok. Obawiam się, że cała sprawa źle się skończy.
Dobra. Czyli Knecht powiedział nam takie po prostu podstawowe informacje. Tutaj ktoś jest z imieniem? Nie, tylko rycerz. Tutaj mamy Sengratha.
Wiedziałem, wiedziałem, że komuś się uda. Przybywasz zza przełęczy? <laughs> W takim razie naszemu posłańcowi udało się przejść.
Nie, wasz posłaniec poległ. Przybywam tu z rozkazu lorda Hagena.
Przeklęci orkowie! Kapitan Garond na pewno zechce z tobą porozmawiać. Znajdziesz go w wielkim budynku chronionym przez dwóch strażników.
Czy gdzieś tu można uzupełnić zapasy?
Wydawaniem broni zajmuje się Tandor. Pozostałe sprawy to działka ochmistrza Engora.
A magiczne przedmioty?
Mamy trochę magicznych zwojów. Jeśli będziesz chciał kilka z nich, zgłoś się do mnie.
Kto mógłby mnie tu czegoś nauczyć?
Pomów z Kerolothem. To on trenuje chłopców w walce mieczem, może i ciebie czegoś nauczy.
Pokaż mi, jakie zwoje oferujesz.
Co ty tu masz? Bełty. <gasps> Pas mocy. Uuu, 10 do siły, progres, ale nie ma tyle hajsów. Nie mam tyle hajsów, ale postaram się te hajsy zdobyć. Dobra, czyli Sengratha trzeba mieć na uwadze. Tutaj znowu rycerz. Tu mamy Tandora. Zardzewiały topór, nie obrazi chyba jak wezmę.
Udało ci się przedostać przez przełęcz? Doskonale! Straciliśmy tam już zbyt wielu dobrych ludzi. Wiem, jak tam jest. Przez krótki czas towarzyszyłem oddziałom zwiadowczym. Masz jakąś broń? Jeśli potrzebujesz dobrej broni, to świetnie trafiłeś.
Co się stało z oddziałem?
Prowadziliśmy zwiad w terenie. Chcieliśmy przedostać się na wybrzeże. Nasz obóz rozbiliśmy w jaskini. Było już późno, kiedy pojawili się orkowie. Zeszli po stoku jak lawina, oświetlając sobie drogę pochodniami i waląc w bębny.
Fajnie to powiedział.
Próbowaliśmy uciekać, ale udało się tylko mnie. Wkrótce po tym wydarzeniu orkowie otoczyli się wielką palisadą, my zaś wycofaliśmy się do zamku.
Pokaż, co masz na sprzedaż.
Uuu, on tu też ma, widzę, towary na pełnym koksie. No, nieźle, nieźle, ale super to powiedział. I waląc w bębny. <laughs> Super sprawa. Zawsze mi ta kwestia podobała. Okej, rycerz i Kerolot.
Hej, szkolisz ludzi?
Tak, jeśli będziemy musieli odeprzeć atak orków lub nawet gorzej smoków, to przyda się każda pomoc.
Możesz mnie też czegoś nauczyć?
Pewnie. Wyszkolę każdego dobrego człowieka. Jeśli chcesz tu przetrwać, to poza talentem będziesz potrzebował dobrej broni. Zapytaj rycerza Tandora. On się tobą zajmie.
A co z walką na dystans?
O co chodzi?
Czy tego też możesz mnie nauczyć?
Nie, ale możesz zapytać Udara. To dobry... Nie, to najlepszy kusznik, jakiego znam.
Okej, czyli tutaj mamy nauczyciela broni jedno- i dwuręcznej, warto zapamiętać. Tutaj mamy Parlafa i Dobara.
Hej, ty!
Siema Dobar.
Czego?
Niczego.
Wiem co nieco na temat pracy w kuźni.
Świetnie. I co z tego?
Czy możesz mnie czegoś nauczyć?
Tak więc znasz już podstawy. Mogę ci pomóc doskonalić twoje umiejętności. Będziesz mógł wtedy wyrabiać lepszą broń.
Okej.
Czy mogę skorzystać z twojej kuźni?
Mam wiele do zrobienia. Tylko wchodzilibyśmy sobie nawzajem w drogę. Zaczekaj, aż się ściemni. Wtedy ja i Parlaf pójdziemy spać, a ty możesz tu sobie pracować bez przeszkód.
Możesz zrobić dla mnie broń?
Nie mam na to czasu. Ja tylko kuję broń, a Parlaf ją ostrzy. Wydawaniem oręża zajmuje się Tandor.
Jak praca?
Zajmuje się kuciem oręża dla zamkowych rycerzy. Odkąd się tu znaleźliśmy, wciąż produkuje nową broń. Będzie nam potrzebna. Pokażemy tym przeklętym orkom, jak smakuje stal naszych mieczy. Ej, Parlaf, pamiętaj, żeby dobrze naostrzyć te miecze. Tacy orkowie potrafią być naprawdę twardzi.
Mhm. Czyli Dobar jest jak najbardziej w optymistycznym nastroju, czyli po prostu myśli, że no uda się jeszcze tutaj wyjść chłopakom, tej całej ekipie z tego cało. No i tutaj, moi drodzy, zmierzam do tej komnaty. Właściwie tutaj w starym obozie była komnata magów ognia z Gothica 1, jak zapewne wszyscy pamiętają. Jeżeli nie, to zapraszam do obejrzenia serii z Gothica 1, u kogo chcecie, czy u mnie, czy tam u kogoś innego. No i tutaj właśnie na stole mieliśmy runę, która teleportuje nas bezpośrednio tutaj do zamku, czyli jest to już druga runka, którą posiadamy. Pierwsza z nich to była, teleportowała nas przełęcz do Górniczej Doliny, druga właśnie tutaj do zamku. Ale tutaj jest też postać maga. Konkretnie Miltena, siemano.
Kogo ja widzę? To nasz bohater zza bariery.
Oczywiście udajemy, że go nie znamy i nie pamiętamy.
A powinienem ich pamiętać?
Przeszedłeś przez niezłe piekło, co? Pamiętasz jeszcze Gorna, Diega i Lestera?
Te imiona nic mi nie mówią.
Wiele zapomniałeś. Zostawmy zatem przeszłość i skoncentrujmy się na teraźniejszości. Mimo że nie prezentuje się ona najlepiej.
Jak się mają sprawy?
Paladyni przybyli tutaj, żeby zgromadzić jak najwięcej magicznej rudy. Ale biorąc pod uwagę smocze ataki i orkową armię, śmiem wątpić, czy im się to uda. Nie, na Innosa. Wyczuwam tu obecność czegoś mrocznego, czegoś bardzo złego. Ponura moc wypełnia całą dolinę. Cena za zwycięstwo nad śniącym okazała się bardzo wysoka. Upadek bariery to prawdziwa katastrofa. Jeśli to przetrwamy, możemy mówić o prawdziwym szczęściu.
Ile rudy zgromadziliście do tej pory?
Ile rudy? Ani bryłki! Od jakiegoś czasu nie mamy żadnych wieści od górników. Nie zdziwiłbym się, gdyby już nie żyli. A na domiar złego jesteśmy atakowani przez smoki i hordę orków. Ta wyprawa to jedno wielkie niepowodzenie.
Czym się tutaj zajmujesz?
Miałem sprawdzać czystość zgromadzonej rudy, ale na to przyjdzie mi chyba jeszcze poczekać. Chwilowo bawię się w alchemika.
Dobra, czyli z Miltenem mamy już pogadane. Masz tu, Milten, coś ciekawego, na przykład o, miód, menzurka. No bezimienny, bierz ten miód. No. W kuferku cóż tu masz? No, troszeczkę złota i sztylet, czyli taki no mały, mały lucik, czyli mały dropik, ale no, zawsze coś. Grosik do grosika i będę kumplem Janosika. Okej. Czyli tutaj mamy sprawy wszystkie załatwione, no nie wszystkie, ale reszta się wyjaśni później. Bo jeszcze oczywiście nie pozbierałem wszystkich zadań, bo jeszcze ze wszystkimi sobie nie porozmawiałem. I tutaj chyba będzie questior dla tego pana, dla Engora.
Hej, ty!
Ach, więc to ty jesteś tym człowiekiem, który przekroczył przełęcz.
Tak.
Wspaniale, jestem Engor. Zajmuję się tą ekspedycją. Tylko sobie nie myśl, że możesz dostać cokolwiek za darmo. Z drugiej strony, jeśli masz w kieszeniach trochę złota, zawsze jestem gotów ubić jakiś interes.
Masz dla mnie coś ciekawego?
Mogę ci załatwić ciężką zbroję. Oczywiście nie jest to tani towar. Przyjdź do mnie, kiedy już zdobędziesz złoto, a dobijemy interesu.
No, wybacz, ziomuś, ja sobie załatwiłem podobno za darmo, więc luzik.
Pokaż mi swoje towary.
Uuu, ty też masz tutaj troszkę zacnych itemków, ale ja się zastanawiam dlaczego... Oj! Surowa stal, jak najbardziej, i wytrychy też.
Zastanawiam się, dlaczego nie mam questa. Chyba zapomniałem pogadać z tym całym Parlafem, tym ziomkiem, który tam ostrzył miecze właśnie obok Dobara.
Zdają sobie w ogóle sprawy ze swoich grzechów. Hej, ty!
Tak, chyba tak. Nie gadałem z nim pewnie dlatego.
Hej, co u ciebie?
A jak ci się wydaje? Całe dnie spędzam przy toczydle, ostrząc broń. Wczoraj Engor znów zmniejszył nam racje żywnościowe. Jak tak dalej pójdzie, pozdychamy z głodu. Chyba że wcześniej powybijają nas orkowie. Tak czy siak, niemiła perspektywa.
Kim jest Engor?
Engor zarządza zapasami i przydziela racje żywnościowe. Co tydzień mniejsze.
Okejka, moi drodzy, odcinek zbliża się pomału do końca, tak więc żegnam się z wami.
Jasne, można się z nim potargować, ale do tego trzeba mieć gotówkę.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Gothic 2 Noc Kruka.
A ciebie na to nie stać?
Z tego, co tu zarabiam, starcza najwyżej na kilka rzep.
Póki co, trzymajcie się ciepło i cześć!